Witajcie, kochani. Piękny dzień. Matury piszą. Matematyka dzisiaj. A ja czekam na córkę i wykorzystuję ten czas dla siebie i dla Was. Chcę Wam pokazać piękną książkę. Oczywiście Murphy'ego Niezwykłe Prawa Kosmicznej Mocy Umysłu. Takie myśli nasunęły się na dziś. A aby otworzyć książkę, słuchajcie, korzystam z tego już od wielu lat. A nie myśląc, nie analizując, tylko mm, prosząc o jakieś przesłanie, o informacje na, na teraz, na dzisiaj dla mnie. E, biorę jakąś książkę do ręki, otwieram ją i czytam ten urywek, który jest dla mnie informacją. Polecam tą formę Wam. Korzystajcie z niej. A słuchajcie, co na dzisiaj. Jak pokonała frustrację? Amelia, młoda projektantka motoryzacyjna, przyszła do mnie sfrustrowana. W każdej mojej dotychczasowej pracy zwierzchnik mnie krytykował, powiedziała. Wiem, że jestem dobra w tym, co robię, ale mój talent się marnuje. Podejrzewam, że to dlatego, iż jestem kobietą, a jest to branża zdominowana przez mężczyzn. Zawsze miałam z tym problem, począwszy od relacji z ojcem. Uważał, że dziewczyny, gdy dojrzeją, powinny wyjść za mąż, rodzić mnóstwo dzieci i zajmować się domem. Nadal ma takie przekonania, o ile wiem, chociaż nie mam z nim kontaktu od trzech lub czterech lat. A dlaczego? Zapytałem. Kto zerwał kontakty, pani czy on? Zmęczyły mnie jego kazania, wykrzyknęła. Doszło do tego, że znienawidziłam dźwięk jego głosu. Może i powinnam być bardziej tolerancyjna i wyrozumiała, ale on uważa, że wie, co byłoby dla mnie najlepsze. Tyle, że ja nie uznaję tych staromodnych bzdur. Nie mogę tego znieść. I nie ma znaczenia, że to mój ojciec. Nienawidzę go i nie przejmuję się, że Bóg będzie miał mi to za złe. Upewnię się, że dobrze zrozumiałem, odrzekłem. Czuje pani urazę do ojca z powodu jego staromodnych poglądów na temat kobiet? Wybór kariery był czymś więcej niż okazaniem niechęci do jego poglądów, był bowiem aktywnym buntem. Zgadza się? Oczywiście, odparła Amelia. Nie postąpiłby pan tak samo na moim miejscu? Hm. Może i tak.
Lecz dotarło do mnie, że dostrzega pani ojca w każdym, kto zdaje się mieć władzę nad panią. Dotyczy to także Boga. Czy to możliwe, że winę za swoje niedociągnięcia i błędy zrzucała pani na szefów, żeby usprawiedliwić buntowniczą postawę, chociaż nie miała ona z nimi nic wspólnego? Amelia pokonała frustrację, dostrzegłszy, że blokowała własny rozwój przez strach, urazę i nienawiść. Postanowiła, że rano i wieczorem będzie odmawiała następującą modlitwę. Każdemu z firmy, w której pracuję, życzę zdrowia, szczęścia, spokoju i awansu. Mój pracodawca gratuluje mi osiągnięć w pracy. Regularnie odmalowuję ten obraz w myślach i wiem, że się ziści. Jestem serdeczna, życzliwa i skora do współpracy. Hołduję złotej zasadzie i szczerze traktuję każdego tak, jak sama chciałabym być traktowana. Boska inteligencja kieruje mną przez cały dzień, a ja prosperuję dobrze w każdej dziedzinie. Nasycając umysł regularnie i systematycznie tymi myślami, Amelia zdołała wykształcić w sobie nową postawę mentalną, która odmieniła jej życie na lepsze. Kochani, jak często nie zauważamy naszych emocji, nie zadajemy sobie pytań, dlaczego, jaka jest przyczyna, a jeżeli jest, to co z tym zrobimy? Zmieniajmy swoje myśli, swoje czyny. Wprowadzajmy te pozytywne afirmacje do naszego życia, bo wówczas zadziewają się naprawdę cuda i my jesteśmy wówczas w tej pełni, w harmonii, w spokoju i zaczyna się nowe życie. Tego Wam życzę. Miłego dzionka. Pa, pa.